Hej, juczka kochani, czy słuchy mnie nie mylą? Słuchajcie, dzisiaj jest nowy update Dress to Impress. Wczoraj się zaczął, a dzisiaj, słuchajcie, odcinek z niego, widzowie, zobaczymy, jaki jest nowy epicki update Dress to Impress. Pierwsze, co możecie zobaczyć, to jest nowa ikonka serduszka. Za serduszka te oto, zobaczcie, piękne one są. Ksokso, na przykład love, czyli widzowie kochać. I ksokso, czyli osoba, którą kochacie. To też widzowie, to jest fajne, bardzo fajne. Za nie można kupić nową odzież, tak. Macie tu za 300 na przykład takie perfumy, buty, rękawiczki, kolejne buty. Chcę urzec, że dzisiaj mam urodziny, czyli w dniu, w którym Dante też ma spieprzyć Mickiewicza i w dniu, w którym właśnie oczywiście założyłam kanał mój pierwszy Cookie Julia, ale inny niż ten. Tak, widzowie. A tutaj co tu mamy? Koszuleczka taka zwykła. Tu mamy takie coś, takie coś, takie coś, takie coś. To jest bardzo drogie. Ale jak widzicie, nie mamy tyle serc, żeby to <laughs> kupić w ogóle. Zobaczcie, co jest jeszcze? Odcienie skóry. Jest powiększone, powiększone. Wszystko jest powiększone, zobaczcie. Oczywiście tu inaczej przestawili. To też inaczej, bo pamiętacie, wtedy to było tutaj. I powiększyli spodnie. Spodnie już można ubrać nawet jak się nie jest chłopem. Te takie o. A jak mamy posturę dziewczyn, to możemy nawet ubrać takie luźne spodnie, które były przygotowane wcześniej dla chłopców. Kolejne, widzowie, co tu mamy, to również takie coś. Dobra, tutaj mamy takie coś. Was pewnie ciekawi, jakie są nowe kody i zaraz je podamy. Tylko widzowie, pokażę wam jeszcze buty. Buty też nowe dodali. O, proszę bardzo. Takie coś. Nowe walentynkowe rzeczy. Tak, widzowie, dokładnie tak. Nowe walentynkowe rzeczy. I tak, mamy tu takie coś. Taki jakby czepek. Ej, ładny to. Strasznie mi się podoba ten czepek. Nie wiem czemu. Kolejne, co tu mamy? O, to, co powinnam dostać od Abiego. Wiadomo, bukiet z różami. Bagietki, bagietki paryskie. Paryż się kojarzy najczęściej z czym? Z miłością. Kolejne. Jakieś takie, no, bransoleteczki. Mój telefon się strasznie psuje, chcę urzec. Tutaj mamy takie coś, okularki jakieś ładne. O, można nawet je mieć w ręku. A to są typowo do ręki. Ja myślałam, że je się da założyć. Taki komplecik bardzo ładny.
Co jeszcze mamy? No tutaj mamy dużo rzeczy. To chyba było. Było takie coś podobnego, widzę wam. Takie coś podobnego jest tam. Dobra, kochani. Kolejne. Co tu jest? O! Tak jakby... Co to? Spodnie czy spódnica? No takie spodnie o spódnicy. Też są takie coś. Co to jest? To jest jakieś... O matko, dzieci nie powinny tego oglądać. Niektóre... Takie jakby sukienki dziwne. Tutaj to już było i to wiadomo, jeszcze jest VIP-ie, VIP i zaraz mogę wam pokazać. Nawet tu mamy spinki. Tu mamy takie coś. I bardzo wam dziękuję, widzowie, za wszystkie życzenia. Czytam wasze komentarze i bardzo wam dziękuję. Dobra, co tu jest? Łomatko, to było. Czemu tu dodają rzeczy, które były już? Bez sensu. Dobra, co kolejne mamy? Popatrzcie w górę. Mona Lisa. Chyba, nie wiem. W wersji Robloxowej. Nie wiem, co to jest. Chyba Picasso miał być, ale tak czy siak widzowie chcieli upodobnić to do Paryża. Kolejne. No, widzowie, tu przedstawione są rzeczy. To już nie wygląda tak o, tylko wygląda tu takie coś. Taka niespodzianka, ale jakby dla ludzi. Macie takie coś niebieskie, a tak naprawdę to jest zielone, więc bardzo fajne. Kolejne, co tu mamy? No widzowie, mamy tu nadrękawniki. Wiadomo, co to jest nadrękawnik. Takie coś. O, proszę bardzo. Bardzo mi się podobają nadrękawniki i chyba je sobie kupię w realu. Dobra, a co to jest? Wow, ale ładne! Sobie nadrękawniki są prześliczne. Mi się bardzo strasznie podobają. I po prostu to jest takie coś. O, proszę bardzo. O. Tu jest takie coś z bomb... O, tu mamy rękawice. Bardzo też fajne. Roblox. Tak, jeżeli mnie oglądasz, to prosiłabym o dodanie do Dress to Impress rękawic bokserskich, bo niektóre tematy są takie bad, takie wiecie, takie czuć klimat boxingu, dlatego chciałabym, Roblox, abyś dodał takie coś. Dobra. Okej, a co to jest? No dodali nowe kurtki, no co ja mogę powiedzieć, no. Nowe bluzy. Co to jest? Jeszcze nic tutaj.
No słuchajcie, no arena się bardzo dużo powiększyła i słuchajcie, tu mamy za 400 robuxów mamy taki jakby, co to jest? Taki komplet, no magiczny. Bardzo bym chciała go dostać, ale nie wiem. Dobra, kolejne, tu mamy włosy. Włosy wyglądają następująco. Bardzo mi się podobają. Te też mi się podobają. Te piękne. Warkocze piękne. Takie kitki piękne. Tutaj. I takie widzę, bo chociaż bardzo mało ludzi pewnie korzysta z tych akurat włosów, ale niektórzy korzystają z tych powyższych. Tutaj mamy takie coś, minki takie nowe. Proszę bardzo. Okej. Tu jest taka rozpłaczliwa minka, więc nie wiem, co tu się zadziało, że to akurat pasuje do walentynek. W sensie walentynki się zwykle kojarzą ludziom z czymś przyjemnym, a tutaj jest taka minka smutna. Dobra. Tutaj mamy takie coś. Chyba że to może być zerwanie walentynki, to... O, jeju, jak ktoś doświadczył takiego strasznego uczucia jak zerwanie walentynki, to jeju, to współczuję. I wyrazy współczucia. Dobra, bo wiecie, walentynki się kojarzą z miłością, a jak ktoś z wami zerwie walentynki, to no. Chyba moi rodzice mają rocznicę walentynki, <laughs> ale nie wiem. Dobra, XD. Okej, to tak. To tutaj mamy takie coś, ale to wiadomo, co to jest. Powiększyła się strefa VIP. Co tu mamy? Tu mamy takie coś. O, takie jakby stanik. Kolejne. Taki krzyżyk. Czemu to akurat się skojarzyło im z walentynkami? To też z walentynkami. No dobra. Okej. Tutaj przestawili te torebki, bo były tam. Teraz są tu. Nowa torebka, serduszko. Chyba to nowa, nie wiem, dawno nie miałam tego VIP, a dostałam go w momencie, w którym walentynki i tak dalej. Nie wiem, czy to jest nowe, czy nie, ale tak czy siak bardzo ładne i ta kurtka akurat mam taką samą w domu, więc fajnie. Dobra, kolejne co tu jest? No to tu jest takie coś i też przestawili to. Powiększyli i przestawili. No tu mamy takie coś. Wow, ej, to jest na narty? Ale fajne to. Dobra, a zaraz wam pokażę kody, jakie są Dress to Impress. Dobra, tutaj też mamy takie coś. Bardzo mi się podobają te rzeczy. Bardzo fajne.
Okej, tu mamy takie coś i to jest ogólnie taki jakby robotyczne ubranie, takie. Ja wam pokazuję wszystko po kolei, bo ja bardzo dawno nie miałam VIP, bo on jest strasznie drogi. 9, nie, chyba 900 Robuxów albo 800 Robuxów kosztuje VIP, a ja mam taki właśnie od kogoś, od chyba fanki. Dostałam taki właśnie i ogólnie <clears throat> to jest na nieskończoność czasu, czyli po prostu wiecie, bardzo długo utrzymuje się on. Dobra. Okej, co tu jeszcze mam? No buty chyba są nowe, nie wiem. Tutaj mamy takie coś, no i to wam pokazałam. Zaraz wejdziemy do tej strefy niżej, teraz wam pokażę kody. Dobra, ja je mam wpisane, dlatego nie będę klikać zatwierdź czy coś. Dobra, K, A, to znaczy C, A, ale ja to mówię K, A. Dobra, M, E, H, A. Po polsku by to brzmiało rzeczywiście. L, E, I. Kame Hailey. Widzicie, kod jest otrzymany. Taki kod możecie sobie wpisać. Dostaniecie za ten kod. Już wam pokazuję, co dostaniecie. Dobra. Też przestawiono, widzowie. Też wszystko przestawiono. O nie, nie tu. Dobra. Okej. Dostaniecie za ten kod po jego wpisaniu. Nie tą sukienkę. Ej, jak się usuwa? Nie jestem przyzwyczajona strasznie. Dobra. Macie taki słodki komplecik z misiem. Macie takie nauszniki. Takie coś. Ogólnie Abi zrobił nam screena, więc na jego kanale macie. I nie, taką... A, to kupiłam akurat, ale bardzo ładna. Dobra. I ogólnie te trzy rzeczy macie, te z misiem. Dobra. Kolejne. Kolejny nasz kod. Czekajcie, muszę se coś ustawić. Dobra. Cupid's Cloud. Wiecie, co to jest Cupidyn? Co nie? Jeżeli nie wiecie, to taki jakby aniołek, który jest oznaką miłości, który strzela do was na przykład. Kod jest otrzymany. Za ten kod otrzymujecie. Ja go mam dawno, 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 dawno wpisane, ale niektórzy mówią, że to jest nowy kod, chociaż to totalnie nie zgadzam się z tym, jak wysłuchuję innych. Bo słuchajcie, ten kod nie jest nowy za bardzo, bo ja go mam wpisanego już przed tym update'em. Okej, gdzie on jest? Nie wiem tylko, gdzie on jest.
O matko. Będzie szukania, szukania. Okej, jest, jest. Okej. Taką właśnie miłosną chmurkę dostaniecie. No, ona jest takie obsypana różami. Chmury też się kojarzą z miłością, ale nie za bardzo. Dobra. A Kupidyn, no fajny, fajny stworek. Dobra, kolejne. Który oczywiście, no mówi się, że Kupidyn, Kupidyn, ale on nie istnieje. Dobra, kolejne. Co tu mamy? Co tu mamy? Co tu mamy? O, dobra. Okej. Taka ładna, sexy tą sukienkę mamy. Na dole, jak zejdziecie, mamy sekretny room. Tak, tutaj mamy takie jakby psa. Ej, co tu robi pies taki? Dobra. Co tu mamy? No, mogę wam pokazać takie coś, no. Nie wiem, niektórzy mówią, że to jest secret room, czyli sekretny pokój. Ale ja się z tym w ogóle nie zgadzam. Bo słuchajcie, sekretny pokój, no tutaj przecież to wiadomo, że trzeba wejść w strefę VIP i później pójść na dół, więc dziwne. Ale dobra. No to jest, słuchajcie, nie jest sekretny pokój, tylko po prostu pokój, który jest odkryty, ale mało osób może wiedzieć o nim, chociaż nie wiem, czy tak mało, bo on jest bardzo długi i po prostu mogą omijać go. Ale no, to jeszcze nie wszystko z niespodzianek, powiem wam, tak szczerze. Jak widzicie, tutaj jest waluty, co nie? Są waluty. Są odzieże. Repertuary, nie, przepustki, sorry. Ja to mylę z repertuarem i nie wiem czemu. Mamy tu takie coś. To jest, widzowie, zmiana. Zmiana. Kiedyś inaczej to wyglądało, tak. Kiedyś wyglądało zupełnie inaczej, ale nie wiem, czy mamy zdjęcie, więc nie wiem, czy będzie wklejone do filmu. Tak. Okej. Co ona robią? Dobra, what the fuck. Okej. Jak wyjdziecie z tego dziwnego budynku, kierujecie się tutaj, to macie wieżę Eiffla, Paryż i tak dalej. Ja, słuchajcie, no niezbyt lubię Paryż, ale Paryż, no nie wiem, taki Paryż mi jest obojętny. W sensie, no, moim marzeniem jest spędzić walentynki w Paryżu. Nie dlatego, że widzowie miasto miłości, ale dlatego, żebym chciała parę rzeczy tam zobaczyć, bo tam są jakieś atrakcje, walentynki i tak dalej.
Więc to jest moim marzeniem, polecieć do Paryża w walentynki. Ale w sensie nie w walentynki, tylko dzień przed walentynkami, abym mogła pozwiedzać walentynki więcej. I tak, co tu jeszcze mamy? No, tu mamy takie coś. To jest library. Taka biblioteczka. Za 9 minut będę mogła Wam pokazać minigierkę. Chodzi tu o to, aby klikać w te rzeczy, a tam będzie na górze wpisany obrazek. Tak, to jest minigierka, za którą zdobywacie serce. Zdobędziecie. Jest jeszcze druga minigierka z kłódkami, ale tym problem, że ja nie wiem, gdzie ona jest. Szukałam ją przed odcinkiem, ale no widzę, nie znalazłam. Więc totalnie nie wiem, skąd ludzie mają to, że jest taka gra. Nie wiem również, jak to możliwe, że z tego przeszliśmy tu, a tu jest... Ogólnie no możecie pozwiedzać te miasto. Łabędzie są. Co tu jest? No tu jest znowu, wróciliście się do punktu wyjścia, więc właściwie no. Czy są nowe pozy? No widzę, nie wiem, czy to jest nowa poza. Chyba nowa poza. O, proszę bardzo. O. Poza bagi. Wichr. Super bohater. Nie wiem, co taka jakaś poza. Dobra. Okej, czy tu są pozy? No tu są takie pozy. Okej. Takie też są pozy. O, ta mi się bardzo podoba. Cherish. Dobra. Okej, więc tu widzicie, no jest fajnie. Ale widzowie, nie zmieniajmy my tematu, że słuchajcie, za 9 minut będziemy mogli wam pokazać. Tu jest taki słodki misiu w ogóle. Zauważyłam go, gdy grałam z Abim. A wczoraj grałam, nie wczoraj, dzisiaj czy wczoraj? Wczoraj chyba. Dobra. Tak. Tutaj mamy takie coś. Ludzie są przebrani za misio syrenę. Ciekawy pomysł. Okej. Kolejne to tutaj jest takie jakby parasolki są. Co tutaj jest? No... Secret rooms. Sekretne po prostu pokoje jakieś. Tutaj mamy nawet nie. Lany? Czy liny? Nie wiem. Chyba lany. Dobra. Okej. Co tutaj jeszcze jest? Takie coś, takie coś. Szkoła. Tutaj jest tak jakby... Ej, tego nie było. Na 150% tego nie było. Daję słowa. Gracze. Co to jest?
Totalnie nie wiem, o co tu chodzi z tym. Tu chyba budują nowy pokój, tak mi się wydaje. I mam nadzieję, że to będzie walentynkowy, bo by było fajnie. To też jest spoko pokój. Taki królewski, a ja lubię takie klimaty. Więc no, a o co chodzi z tym graczem? Mój... A, dobra. Rozpocznij. Odkryłam nową minigierkę. O, wow. Ej, guys, ja nie wiedziałam, że odkryłam nową minigierkę. Okej. Co to jest? Nie dziękuję. Okej, i co? I tyle? Twoje zdjęcie umieszczone w galerii zdjęć. Ale jakiej galerii zdjęć? Ja pierniczę, widzowie. Ale fajnie by było tu zrobić zdjęcie z Abim. O, taka fotobudka jakby. Dobra. Okej, stoimy. Rozpocznij. Okej. Dobra. I wichr. Wir. Dobra. Dobra. Fajne to. Ej, to mi się bardzo podoba, że jest takie urozmaicenie tej gry. Dobra. Serio, nie wiedziałam o tym. Co jeszcze mamy tutaj? Mamy tu takie coś. Ej, kto wiedział i nie powiedział? Okej. Tu mamy takie jakby Dizzy. Głosuj. Da się głosować? Głosuj od bla, bla, bla. Dołącz do klubu. Ej, fajnie by było, gdyby w Polsce było takie coś, że dołącz do jakiegoś klubu. Klub cheerleaderek i tak dalej. Dobra. Okej, i co? I chyba tyle. No nie wiem. Teraz czekamy na to. Okej, i tu mamy Valentine's. Tak, Valentine's, teleporting. Okej, fajne to. Jeszcze misję za to, że się robi wyzwania, za które się zdobywa kasę, więc dla mnie to nie jest problem, dla niektórych może być. Okej, oczywiście za 3 minuty będziemy mogli zrobić to. Tak. Co jeszcze mogę wam pokazać? No i widzowie, tu mamy... Mieliśmy takie coś? Nieśmiały.
Skok w sercu, pokój. Szykowany. A, mieliśmy, dobra, mieliśmy tą. Dobra. Teraz szukamy tajemnic. Może tu będą jakieś tajemnice, bo często tam, gdzie są książki, to często jest napisane, że no. Okej. Za 3 minuty i 17 sekund. Mogę wam jedynie jeszcze pokazać, ale sprawdźmy jeszcze, czy odzież jest jakaś. A, i widzę, tutaj podwyższyli wam cenę. <clears throat> Chyba, tak mi się wydaje, że podwyższają cenę tych produktów po to, aby mniej ludzi kupowało. Chyba o to chodzi w tym wszystkim. No i co to jest? Historia jakaś? A ja historii nie lubię. O, i widzowie, macie takie coś. To są nowe rzeczy, które znajdziecie. Za 6 dni to znika. Dobra. Ja oczywiście zbieram na coś z tych rzeczy. Za 2 minuty i to szybko bardzo leci ten czas. Co jeszcze wam mogę pokazać? O. Okej. Myślę, że możemy przejść do regularnego serwera. Czyli tego, gdzie będą normalni ludzie, normalny czas i tak dalej. Bo bym chciała wam pokazać wybieg mody. Co jeszcze się zmieniło? No, ikona, wiadomo. Tu. Bal w koszmarze? Koszmarze? Co? Dobra. Ile tu ludzi gra? No spoko. Okej. Szybko czasem. I widzowie, idziemy. Okej. Oczywiście widzowie. W ogóle... Co ja miałam powiedzieć? Ale dobra. Dużo osób w ogóle tu gra. Też chcę ujrzeć na to. Są <coughs> nowe wzory. Tak. Wzory. Nowe. Nie mogę ich pokazać, bo oczywiście czas minął. Więc no, widzowie. No i widzowie, tak się prezentuje ten wybieg mody. Widzicie, że jest wszystko dopracowane, doprecyzowane. Dostałam nową tą. Więc bardzo fajnie. Dobra. Okej. Ja zjem tu obiad. Oczywiście. Naturalnie.
Okej. Kliknijmy w przykładową rzecz. Wzory. Zobaczcie. Nawet mamy pianinko. Fajne to jest. Moim zdaniem te wzory są mega fajne i moim zdaniem ten update ogólnie jest mega fajny. Co jeszcze mogę wam pokazać? No wszystko, co jest fajne, to tu jest. Nie ma rzeczy, która nie jest fajna w tym update'cie. No może oprócz tego, że ciągle nam się pojawiają te questy, które są bardzo, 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 bardzo stare. Na przykład widzowie, są questy, które są <coughs> z 2023. I to jest minus, że wtedy są te questy. O, widzicie? Róża, zielony, czerwony, tyk, don. Tyk, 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 don. Widzicie, zdobywacie tu takim sposobem oto, no, pieniążki. Tyk, tyk. Oczywiście widzowie, to nie tak, że cały czas macie te pieniążki. Jak widzicie, no to ja robiłam od wczoraj i słuchajcie, musiałam długo czekać, aż mi się to odblokuje. Nie fajnie. Dobra. Białe. I jeszcze co? Xokso. Dobra. Okej, dostaliśmy 30 serduszek. Bardzo fajne. To ja ogólnie zbieram na tą buteleczkę. Na to. I okej. Teraz widzowie, idziemy na questa. Bo tu nie ma czasu, nie będziemy całego robić, wiadomo. Tych leveli jest nieskończenie wiele. Czasu jest mniej. Co mogę wam pokazać? Tunel miłości. Ja z Abim. Tu przechodziliśmy. I no dobra. O. Okej. No i chyba tyle. No i bye, kochani. Bye.